Kup sobie nowego psa, będzie ci lepiej. Jeśli kiedykolwiek to usłyszałeś, wiem, jak bardzo mogło to zaboleć, bo żadne nowe życie nie wypełni miejsca po tym, które kochałeś. Dla wielu ludzi zwierzę to nie tylko zwierzę, to przyjaciel, towarzysz w codzienności, kto znał nasze nastroje, cieszył się, kiedy wracaliśmy do domu, tulił się, gdy było źle. To nie rzecz, którą można zastąpić nową. Kiedy ktoś mówi: kup sobie nowego psa, kota, królika, często nie robi tego w złej woli. Nie rozumie po prostu, że dla ciebie to nie był jakiś pies. To był twój pies, z jego spojrzeniem, charakterem, przyzwyczajeniami. Żadne inne stworzenie nie będzie dokładnie takie, takie samo. Słowa, które miały pocieszyć, mogą tak naprawdę pogłębić ból, bo zamiast uznać twoją stratę, próbują ją zminimalizować. To, czego naprawdę potrzebujesz, to zrozumienia, przestrzeni i pozwolenia na żałobę. Nie musisz się tłumaczyć z tego, że cierpisz po utracie swojego zwierzaka. Nie musisz się wstydzić, że tęsknisz. Twoja miłość była prawdziwa, więc i ból po niej jest prawdziwy. Jeśli ktoś kiedyś próbował ci wmówić, że twoja strata to tylko zwierzę, pamiętaj, nie wszyscy muszą rozumieć, ale ty masz prawo czuć. Na moim profilu znajdziesz słowa wsparcia i zrozumienia dla tych, którzy kochali naprawdę. Zostań, jeśli chcesz nauczyć się przeżywać żałobę z czułością, bez wstydu, bez tłumaczenia.